Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Hulak, właściciel firmy Axon, a tym razem do oferty trafia Renault Kadjar, samochód z końca 2018 roku w bardzo fajnej wersji wyposażeniowej, gdyż jest to BOSE, napędzany znanym, lubianym i poszukiwanym silnikiem 1.3 benzynowym o mocy 140 koni w połączeniu z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Proszę Państwa, przebieg samochodu niewielki, w zaokrągleniu raptem 137 tysięcy kilometrów tylko. I teraz tak, jak zwykle pełna dokumentacja serwisowa, komplet zdjęć, pełna galeria, zdjęcie tabliczki znamionowej z numerem VIN. To wszystko znajdują Państwo jak zawsze na stronie www.axon-cars.pl. Następna sprawa, jeżeli chodzi o samą prezentację, my sobie przejdziemy wokół samochodu. Sekundę, bo trochę nam mocno dziś wieje, więc tak, my sobie przejdziemy wokół samochodu, sprawdzimy sobie pokrywę lakierniczą, w zasadzie centymetr po centymetrze, następnie sprawdzimy sobie szyby samochodu, następnie przejdziemy do wnętrza, omówimy krótko wyposażenie, gdyż samochód poza tym, że jest to wersja BOSE, ma jeszcze kilka dodatkowych opcji. Po czym sprawdzimy pracę klimatyzacji, silnika, zrobimy krótką jazdę prezentacyjną i wszystko podsumujemy w kilku słowach. Kolejny temat. Proszę Państwa, na samochód wystawiana jest faktura, klient nie ponosi już żadnych kosztów, żadnych ukrytych opłat, po prostu cieszy się z zakupionego samochodu. Następna sprawa. Wszystkie moje samochody, tak i ten, są zarejestrowane. Klient wykonuje legalny powrót do domu, legalnie może się poruszać samochodem. Tak jak ma to wyglądać, samochody są zarejestrowane i ubezpieczone. Proszę Państwa, gdyby Wam brakowało jakichkolwiek informacji, wyznaję zasadę, że nie ma głupich pytań, bierzecie telefon do ręki, dzwonicie, pytacie, postaram się na każde odpowiedzieć. Ostatnia rzecz, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi ofertami, zachęcam do polubienia, do subskrypcji kanału. W tym momencie, czego nie wrzucę, otrzymujecie od razu powiadomienie i jesteście na bieżąco. Lecimy z prezentacją. Przejdziemy sobie teraz wokół. Ja zwykle przy tej okazji zachęcam do odtwarzania materiału na dużych monitorach, na telewizorach. Materiał nagrywany jest w jakości 4K, więc możecie się poczuć tak, jakbyście tu dziś ze mną samochód oglądali. Tu na klapie jest mała wgniotka, niepoprawiana. Samochód, tak jak widzicie, tak przyjechał do kraju. Nie jest to nic strasznego. Jeżeli komuś to przeszkadza, można zawsze pojechać, zrobić jakąś smart repair, naprawę. Poza tym wydaje mi się, że samochód jest naprawdę ładnie utrzymany.
Zresztą po to robimy ten film, aby sobie Państwo wyrobili własną opinię. Wiadomo, ja zawsze dopowiadam, samochód jest samochodem używanym. Zawsze znajdziemy jakieś mankamenty, jakieś zadrapania. Zawsze coś się znajdzie, to nie jest nowy samochód, ale w mojej ocenie jest naprawdę fajnie. Lecimy dalej. Sprawdzimy sobie teraz szyby. Samochód ma fabrycznie, oryginalnie przyciemniane szyby. Ja już ułatwiam zadanie i Państwu, i sobie. Można w tym momencie, kiedy użyjemy Posty, bardzo fajnie, czytelnie odczytać, czy szyba jest oryginalna, czy nie jest oryginalna. I jak Państwo widzą, szyby w oryginale. Lecimy wnętrze. Jeżeli chodzi o wyposażenie, zaczniemy sobie na zewnątrz, gdyż samochód ma trochę doposażenia. Jeżeli chodzi o opcję z zewnątrz, mamy parktronika, czyli czujniki parkowania z przodu i z tyłu, reflektory w technologii LED plus spryskiwacze reflektorów, tarcze całkiem przyzwoite, świeże, opony również nowe. Idziemy teraz do środka. Jak wspominałem, wyposażeniowo jest to Bose, czyli charakterystyczna tapicerka, 4 elektryczne szyby, elektrycznie składane i regulowane lusterka, nawigacja, klimatyzacja dwustrefowa, podgrzewane siedzenia i tak dalej, i tak dalej. A jeszcze jest jedna bardzo fajna opcja. Szyba poza tym, że ma opcję szybkiego odparowywania, to jeszcze jest dodatkowo ogrzewana. Lusterko wsteczne, fotochromatyczne, samościemniające. To tak pokrótce, oczywiście tempomat, multifunkcja, dużo, dużo opcji. Zresztą osoby, które szukają tego typu samochodu, wiedzą, że wersja Bose to już jest naprawdę fajna sprawa. A, jeszcze jest fajna sprawa. Mamy kratkę wrzuconą, opcjonalną. Ta kratka jest demontowalna w zasadzie w 3 sekundy. Odkręcamy dwa korki, mamy zdemontowaną. Fajna opcja, możemy sobie z bagażnika złożyć siedzenia, ciągniemy tylko tutaj za tą rączkę po temacie, podwójna podłoga standardowo. Poza tym, że wyposażeniowo Bose jest świetne, no to jeszcze samo nagłośnienie, jak świadczy nazwa. Mamy straszny wiatr, pyli. W mojej ocenie samochód bardzo fajnie utrzymany. Państwo ocenią sami po zapoznaniu się z filmem.
Dobra, lecimy dalej. Proszę Państwa, sprawdzimy sobie teraz pracę klimatyzacji, posłuchamy pracy silnika. Najpierw włożymy termometr. Jak Państwo widzą na termometrze 25,8, na zewnątrz 25. Temperatura nam będzie spadała. O, termometr się wyłączył. Sekundę. No. O, temperatura już nam w zasadzie spadła, temperatura nam będzie spadała. A my idziemy posłuchać pracy silnika. Proszę Państwa, silnik, jak widzicie i słyszycie, pracuje sobie cicho, równo. Ja tutaj żadnych wycieków, żadnych niepokojących spraw nie widzę. Zobaczymy sobie raz jeszcze termometr. Proszę się nie sugerować tak w 100% tymi wartościami, dlatego że one są zależne od tego, jaka temperatura jest zewnętrzna i tak dalej. No tutaj chłodzi, mrozi, bym powiedział, klimatyzacja. Ale to zawsze są wartości w okolicach 3, 5 stopni. To jest zależne, tak jak powiedziałem, od wielu czynników. Dla nas ważna informacja, klimatyzacja chodzi, wszystko działa tak jak ma. W mojej ocenie jest świetnie. Idziemy się przejechać. Proszę Państwa, wykonamy sobie teraz wspomnianą jazdę prezentacyjną. Dla osób, które pierwszy raz trafiają na moje oferty, kilka informacji. Najważniejsza taka, że cała podróż wykonana zgodnie z przepisami. Jeżeli mamy ograniczenie, stosujemy się do ograniczenia, nie robimy żadnych testów prędkości. Myślę, że to nie w tym rzecz. Chodzi o to, żeby Państwo zobaczyli, jak samochód zachowuje w czasie takiej normalnej, codziennej, nudnej eksploatacji. Czy coś drga, czy prowadzi się równo, ładnie, tak jak być powinno. Właśnie Państwu pokazałem, asystent pasa ruchu działa. To są tutaj te dwie kreski zielone. W momencie, kiedy zmieniamy pas bez użycia kierunkowskaza, ja tylko delikatnie w zasadzie się przybliżyłem, od razu mamy sygnał, że jest zjazd. Pierwsze ograniczenia za nami.
W samochodzie cisza, spokój, fajnie dynamicznie przyspiesza. Standardowo jak zawsze na tym skrzyżowaniu zawracamy. I jak Państwo widzą, nic nie drga. Hamulce super. Zresztą pokazywałem na zdjęciach i chyba wspominałem nawet na filmie, że tarcze, klocki przód świeże. Opony również. W tym miejscu zawracamy. Jak Państwo widzą, samochód prowadzi się świetnie. Nie będziemy ciągnąć filmu w nieskończoność. W mojej ocenie bardzo fajny, dynamiczny samochód. Tak na marginesie, za tym łukiem mamy skrzyżowanie, na którym do mnie skręcamy w lewo i za pierwszym morelowym domem w prawo, ale to mogą Państwo zobaczyć dokładnie za podsumowaniem, do którego teraz Państwa zapraszam. Proszę Państwa, kilka słów podsumowania. Myślę, że zgodzicie się z moją opinią, że samochód prezentuje się naprawdę świetnie, prowadzi się naprawdę fajnie. Wersja wyposażeniowa BOSE plus doposażenie, świetne reflektory LED. Kto jechał raz na LEDach, ten wie, że to jest zupełnie inna historia, jeżeli chodzi o widoczność. Moi mili, gdyby Wam w tej prezentacji, w tej materiale na stronie u mnie czegokolwiek brakowało, zachęcam do wzięcia telefonu zwyczajnie do ręki, zadzwonienia, do pytania. Postaram się odpowiedzieć na każde pytanie. Zachęcam również do subskrypcji i polubienia kanału. W tym momencie będziecie zawsze na bieżąco i nic Wam, żadna oferta Wam nie umknie. Dla przypomnienia, na samochód wystawiana jest faktura, klient nie ponosił żadnych kosztów, żadnych ukrytych opłat. Wszystkie moje samochody, tak i ten, są zarejestrowane i ubezpieczone. Po prostu legalnie, bezpiecznie wracamy sobie do domu. Mili moi, życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru, kiedy tam oglądacie i zachęcam do zakupu. Proszę Państwa, jako że czasami pada pytanie, Panie Tomku, jak do Pana dojechać i tak dalej, postanowiłem nagrać krótki filmik. Ja w tej chwili stoję na drodze szybkiego ruchu od strony Katowic. Z przeciwka możecie dojechać od Skoczowa Wisły, z prawej strony można dojechać na przykład od Rybnika. Do mnie skręcamy teraz na tym skrzyżowaniu w lewo, zaczekamy sobie na zielone światło i zaraz zobaczą Państwo, podprowadzę Was pod samą bramę.
Tak jak wspominałem, ja jadę od strony Katowic. Skręcamy w lewo. Po prawej stronie mamy pomarańczowo-morelowy budynek. Do mnie zaraz za tym budynkiem skręcamy w prawo. Zresztą mają Państwo nawet na wjeździe strzałkę AXON-CARS. I jedziemy w dół. Ja jestem w drugim rzędzie. Zresztą macie również z przodu logo firmy, numer telefonu i tyle. Proszę Państwa, dla przypomnienia tylko, proszę wcześniej dzwonić, nie zawsze jestem na miejscu, więc potwierdzamy, umawiamy się i wtedy dopiero przyjeżdżamy. Życzę miłego dnia.